5, 4, 3, 2, 1, go. 4 minus prawy. Przechodzi w 5 plus lewy. 40, 4 prawy długi. Przechodzi w 5 plus plus lewy. 65 plus plus prawy długi. 125 minus lewy. 120 szczyt, od razu 4 minus, minus prawy. 205 prawy. 120 szczyt środkiem. I 300 szczyt środkiem, 50 szykana od lewej. 180. 3 plus lewy w dół H. 100. 3 minus minus lewy z drogi przed most. 60. 3 minus minus prawy. 70 prostój. 5 lewy. 100 koniec płot. 2 minus prawy poświęć. Do lewy nawrót na główną. 6 plus plus prawy otwiera. 120 prostój, 5 plus plus prawy podwójny, sorry.
Spoko.
82 plus prawy zostań, do lewy nawrót na główną. Aj, aj, aj. Przepraszam. 5 plus plus prawy otwiera, 120. 4 minus lewy średni. 120 szczyt środkiem. 80. 4 prawy. Przechodzi w 3 minus minus prawy zostań. 3 minus minus prawy zostań. Do 3 minus lewy długi. Po 32 plus lewy. Bardzo długi zostań. Do 2 prawy bardzo długi. 5 plus lewy. Przechodzi w 4 minus minus prawy zostań. Do 4 lewy długi. Ostrożniej. 155 plus prawy krótki.
250. 5 prawy. Duś. Duś. 120, 4 minus, minus prawy. Przechodzi w 4 lewy. 250. 4 minus lewy. I lotna jeszcze.
Widzę? Okej.
Już.
Dziękuję.
Sorry, ja ci powiedziałem, żebyś zdusił, bo źle popatrzyłem na notatki, wiesz?
Spoko. Luzik, luzik.
Nie na ten zakręt. Przepraszam.
Spoczko.
No dobrze, że ogarnąłeś. <laughs>